W chłodnych i czystych wodach potoku, które odbijają światło słoneczne, dostrzec można płynącego pstrąga. Porusza się szybko, nie tracąc z oczu ważki, która usiadła na powierzchni wody. Rybę obserwuje z kolei znajdujący się na brzegu niedźwiedź. Które zwierzę będzie najszybsze i wyjdzie zwycięsko z pojedynku? Nieco dalej królik ostrożnie porusza się po łące w stronę lasu. Chwila nieuwagi, a może paść ofiarą kołującego wysoko w górze bielika, czujnie wypatrującego najmniejszego nawet ruchu. Zejście z jego pola widzenia nie gwarantuje jednak królikowi spokoju. Przemierzając leśne poszycie, będzie musiał uważać na zagrażające mu wilki. Odkryj, jak działa ekosystem i wykorzystaj tę wiedzę, by wygrać. Czytała Krystyna Czubówna.